Szczęśliwym, znowu wydają się łatwe. To miałem na myśli, mówiąc o łatwym życiu. Cóż, ja bym takich wniosków nie wyciągnęła. Dajcie znać, czy wy też byście tak zareagowały na to, co powiedział Colin, bo jakby moim zdaniem to było zbyt pochopne. Podnosi palce do góry, robiąc z nimi cudzysłów przy słowie łatwym. Czy on właśnie otworzył przede mną swoje serce? Dobra, nie bądźmy już takie. Nie, nie ma co szczędzić diaksów. Niezwykle poruszona jego słowami, zbliżasz się do niego, aż wasze usta się spotykają. Ten pocałunek jest niczym muśnięcie skrzydeł motyla. Jego usta też ledwie dotykają twoich, ale fale uderzeniowe spowodowane tym kontaktem wstrząsają tobą do głębi. Wow. No to opis bardzo fantazyjny, tak to mogę nazwać. Colin musiał też to poczuć, bo nie mija chwila, nim gwałtownie kończy pocałunek i odrywa się od ciebie. Colin? Słysząc swoje imię, cofa się o krok. Niewielki dystans, który stwarza między wami, natychmiast powoduje ukłucie w twoim sercu. Co się stało? Ja nie rozumiem. Nie chcę, żebyś zrobiła coś, czego będziesz potem żałować. Co? O czym ty mówisz? Chcę tego pocałunku. Bardzo. Nie masz pojęcia jak bardzo. Czekajcie, pomyślmy. Założę się, że abyś przesunęła się do niego, tak wiecie, ciało z ciałem się styknęło, zetknęło, to od razu poczułabyś, o co kaman. Tak jest zawsze w tych grach tego typu. Jego klatka piersiowa faluje gwałtownie. Tęsknota jest niemal wyczuwalna w jego oczach i w jego ochrypłym głosie. Ale lubię spędzać z tobą czas. I to wszystko? Tylko spędzać z tobą czas? Nie rozumiem. Kiedy ostatni raz się pocałowaliśmy, unikałaś mnie przez kilka dni, a potem zostaliśmy zmuszeni do tamtej niezręcznej rozmowy, w której powiedziałaś mi w wielkim skrócie, że wolałabyś, abyśmy pozostali przyjaciółmi. No, tak, mówiłam to... Podczas gdy twój umysł przetwarza gwałtowne uczucia i myśli, twoje stopy postanawiają zrobić krok naprzód, zmniejszając przestrzeń między wami. Mówi to jest opisane w taki sposób, jakby każda część ciała miała swój mózg. Bałam się, Colin. Bałam się tego, co zaczynałam do ciebie czuć. Ciągle się zastanawiam, na czym stoimy. A teraz wiem tylko, że całowanie cię nie wydaje się czym... Tam nie było żadnego nie. Całowanie cię wydaje się czymś właściwym. Podnosisz wzrok, by spojrzeć mu w oczy. Połączenie waszych spojrzeń sprawia, że powietrze aż iskrzy, a ja stwierdzam, że muszę założyć okulary, bo jestem ślepa.
No, bo to jest właściwe. I do tego cholernie przyjemne. Takich brzydkich słów na moim kanale używasz? Nie no, żartuję. Mój kanał jest pełen, pełen brzydkich słów, więc no. Zanim zdążysz się zorientować, ręce Colina unoszą cię, żeby ująć twoją twarz. Jego palce są szeroko rozpostarte, aby utrzymywać twoją głowę w idealnym położeniu. Nagłość, tak. I żądza w jego pocałunkach kradnie ci oddech z płuc, sprawiając, że świat wokół ciebie wiruje. Na ten moment czekaliśmy 2 sezony. Jakby ten pocałunek pod koniec pierwszego się nie liczył, nie? Jakby to były takie strasznie muśnięcie, nie? A tutaj no... <clears throat> Sorry. <clears throat> Jadłam akurat frytki z ketchupem, jakby sól i ketchup źle mi, no nie złożył mi. Z twoich ust wydobywa się drżący jęk, gdy jego pocałunki wędrują w dół twojego podbródka na gładką skórę twojej szyi. Całuję cię przeciągle wzdłuż gardła. Jezu, czuję się, jakbym czytała jakiś erotyk. Serio. Ktoś powie, że to jest erotyk, no ale ja mam inne zdanie na ten temat. Każdy delikatny pocałunek rozpala ogień na twojej skórze, sprawiając, że twoje wnętrze płonie od naglącego pragnienia wzięcia go tu i teraz. Okej. Zaczyna się robić gorąco. Wiecie co? Zrobię to dla was. Chyba zbyt długo już czekaliśmy. Ja po prostu, jeżeli no, będą tutaj brzydkie opisy, tego jestem pewna, wystawię muzyczkę i będzie git majonez. Nie zniosę tego dłużej. Pragnę go tak bardzo. Wysuwasz się z jego objęć i bierzesz go za rękę. O nie, ruszyłam nogą miskę. Wszystko w porządku? <clears throat> Niepokój i zakłopotanie przeplatają się w spojrzeniu, które ci rzucę. Tak. Nawet bardziej niż w porządku. Zastanawiałam się tylko, czy chciałbyś pójść do mojego pokoju? Czekałam na to od momentu, kiedy cię zobaczyłam. <laughs> Takie coś powinno tu paść. Przepraszam, mam dobry humor. Ubrałam okulary, wszystko widzę. Jakby historia się kończy w bardzo pozytywny sposób, więc jakby no... Nie potrzebuję alkoholu, żeby być pijana. Ja potrafię się upić szczęściem <laughs> i śmiechem. Ojej, jak mam dobry humor, to naprawdę zachowuję się jak pijana. Nie chcę się... Czekajcie. Nie chcę się już dłużej bać, Colin. I jestem zmęczona udawaniem, że ta wstrząsająca chemia między nami nie istnieje. To? Co ty na to? Jeśli zaraz odmówi i wyjdzie, to jest po prostu palantem i je... <clears throat> Anem, no. Colin bierze gwałtowny wdech w reakcji na twoją szczerą propozycję. Jesteś tego pewna? A co, myślisz, że jesteś wyzwaniem? Nie wiem, <laughs> sorry. Mam za dobry humor. Nie mówiąc ani słowa, otaczasz ręką jego ramię i prowadzisz go dalej.
Wpadacie z Colinem do twojego apartamentu ze złączonymi ustami i splecionymi kończynami. Chcę się dowiedzieć, jak oni weszli do pokoju, mając splątane ręce i nogi. Czyż to się zabić idzie? W pośpiechu zaczynacie się rozbierać, nie mogąc się doczekać, aż ręce Colina będą... No dobra, tu już wchodzimy w konkrety. Ale Colin nagle odsuwa się od ciebie i robi krok do tyłu. No mówiłam, że palant. Wszystko w porządku? Może to dla niego jest za szybko. Oczy Colina aż błyszczą z pożądania, gdy oblizuje swoje wargi. Cofając się i siadając na brzegu łóżka, wodzi pożądliwym wzrokiem po twoim ciele. Are you kidding me? Widzę albo już nawet nie wiem, na co mam patrzeć, czy na obraz przed moimi oczami, wiecie, tak stoi taki, no wiecie, w znaku, <laughs> nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, po prostu oczami widzę albo Greya, albo czekajcie, Mika, a jak on się nazywał w filmie? Michael Moran to jest aktor. Jak kogo grał w filmie? Pamiętam tylko Laurę, kurde. No wiecie, 365 dni. Chciałabym sobie popatrzeć. Czujesz się przez niego pożądana, wielbiona. Ośmielona tym faktem postanawiasz urządzić małe przedstawienie tylko dla niego. Dobra. Zacisnę zęby i po prostu to przeczytam. Usiądź wygodnie i odpręż się. Sięgasz za plecy, by rozpiąć zapięcie biustonosza, a następnie powoli go ściągasz. Po chwili zahaczasz kciukiem o brzegi koronkowych czarnych stringów i pozwalasz im opaść na ziemię. A gdzie ten kostium, który miałaś na sobie, cekinowo-krowi, czy jakby to nie nazwać, bo tam jedna noga chyba była w ciepki takiej krowie. O rany. Mówię, jakby kobiety nigdy nie widział. Teraz stoisz przed nim zupełnie bez ubrań. Colin wstrzymuje oddech, gdy jego oczy powoli przesuwają się po twoim ciele, począwszy od twoich palców u nóg aż do twoich oczu. A do włosów to już nie? Obserwowanie tego, jak patrzy na ciebie w zachwycie, wystarczy, żeby obudził się w tobie żar. O, może tak? Jesteś taka piękna. No co ty? Nieważne, nie komentuję. Emocje i pożądanie toczą w tobie wojnę, gdy powoli zbliżasz się do łóżka, aż wreszcie stajesz nad Colinem. To co, on leżał na tym łóżku, czy jak? Jak można stanąć nad kimś? Nieważne. Schylasz się i całujesz go. Jego ręce zaczynają przesuwać się wzdłuż twojej talii i bioder, a następnie wędrują w górę twoich ud, zatrzymując się w pewnym miejscu. Wiecie co? Ja chyba zamilczę i... O, Jezus, zawału dostanę przez tą miskę. No i puszczę wam muzyczkę i poczytajcie sobie.
Dobra, wracam. Myślę, że już mogę tak bezpiecznie wrócić, chociaż to nigdy nie wiadomo. Masakra. To jest straszne, jak tak wierci człowieka w gardle i chce się odkaszleć, ale nie można, bo trzeba zachować grobową ciszę podczas nagrania. Jeszcze nie ogarnęłam jak... <clears throat> W sensie, bo to jest program, chodzi o program, jak wyciszyć fragment. No ale to nieważne. Chyba to jest mój problem. Z jego ust wydobywa się radosny śmiech. Opierając się na łokciu, pochyla się w twoją stronę, by złożyć ci pocałunek na czole. Myślisz, że ktoś zauważył, że nas nie ma? Nieważne, lepiej prześpijmy się jeszcze przed jutrzejszym ślubem. Zasypiacie w swoich objęciach. Are you kidding me? Naprawdę musiało mi się chcieć odkaszleć minutę przed końcem? Dobra, nieważne. Dzisiejszy odcinek był wyjątkowy i moim zdaniem bardzo zadowalający. Przynajmniej dla mnie był super. Ale koniecznie to wy musicie mi dać znać, co o tym sądzicie, bo jakby wasze zdanie jest tutaj przede wszystkim najważniejsze. Ojej, aż mnie wzięło. No bo tak jakby bez tych komentarzy czuję się, no, jakby tracę sens nagrywania. Będę szczery, jakby kiedy nie widzisz odbioru, nie masz ochoty czegoś robić, tak? To jest jakby napisać książkę i nikt nie kupi ani jednego egzemplarza. Dobra. Na dziś to było ode mnie na tyle. Za dosłownie, nie wiem, dzisiaj czy jutro, już nie wiem, straciłam rachubę wypuszczania odcinków. Dzisiaj albo jutro wyjdzie ostatni odcineczek i potem lecimy sobie z Oczarowaną, a na sam koniec, w sensie, no a po Oczarowanej już będę szła od najstarszych produkcji, żeby jakby to nadrabiać i no, you know what I mean, maybe. Dobra, a dla mnie to było na tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do następnego. Cześć i pa pa!